No i mamy w końcu dzisiaj słoneczko. Dawno nie było. Myślę, że chyba z tydzień czasu w Warszawie nie było słońca, więc dzisiaj jest taki pierwszy słoneczny dzień. Niebieskie niebo, trochę jest tam chmurek, ale ogólnie kocham taką pogodę. No dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Chciałam Wam powiedzieć, że właśnie robiłam praktykę od Julki. Wrzucę Wam linki do tych praktyk na dole w opisie. I ogólnie dla mnie zawsze ta joga jest dość intensywna i męcząca dla rąk głównie. Natomiast ta dzisiejsza to był prawie jak trening, ale <laughs> zamierzam ją robić przez kolejne 40 dni. Więc trzymajcie kciuki, żeby po kilku dniach było lepiej, bo dzisiaj było ciężko. Oj, było ciężko. I później jeszcze na koniec robiłam właśnie medytację na glow. Obie te praktyki są do dostania na YouTubie u Julki, są darmowe, więc możecie sobie z nich skorzystać. Tak jak ja sobie z nich teraz będę korzystać. Utrzymanie rąk w tej pozycji przez dłuższą chwilę nie jest lekko, moi drodzy, nie jest lekko. A więc jeżeli szukacie jakichś darmowych praktyk, chcecie spróbować, to te praktyki są dość trudne, mam takie wrażenie, ale na YouTubie jest dużo różnych też praktyk, więc podrzucę Wam akurat linki do tych, które ja dzisiaj robiłam w opisie na dole, więc jak Was coś zainteresuje, to możecie sobie zerknąć. A ja teraz lecę się ogarnąć, no i zaczynamy tego vloga. Ja zaczynam ten dzień. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba, no i do usłyszenia później.
Dobrze, witam się już z Wami ogarnięta. Zrobiłam sobie właśnie kawkę. Jestem po śniadaniu wykąpana. Najlepsze uczucie ever. I mam dzisiaj kawkę w swoim nowym kubeczku. Widać, że jest to bardzo nieidealny kubek. Widać, że to było lepione rękami przez kogoś, kto się na tym nie zna. I ma to swój urok. To jest naprawdę takie wyjątkowe uczucie. Picie z takiego kubka albo właśnie jedzenie w misce albo na talerzu, które się samemu zrobiło własnymi rękami. Szczerze Wam powiem, że myślałam, że wyjdzie trochę większy. On może tutaj w kamerze wygląda na duży, ale ja bym powiedziała, że chyba jest nawet mniejszy niż ta czarka, którą sobie lepiłam na ostatnich warsztatach, więc ten już teraz jest, wiecie, taki bardziej pro, bo ma uszko, więc jak widzicie, bardzo profesjonalna tutaj ceramika powstaje w moim wykonaniu, więc zrobiłam sobie kawkę i powiem Wam, że naprawdę trochę zrobiłam ten błąd, że te krawędzie tego kubka, i myślę, że też to tutaj widać, jedne są wyższe, drugie są niższe i tam, gdzie jest nisko, to naprawdę trzeba uważać, żeby tej kawy nie wylać i nie przechylić. Ja jestem dużą zwolenniczką tego, żeby uprzyjemniać sobie codzienność takimi rzeczami i nie zmuszać się do korzystania z rzeczy, które nam się nie podobają, bo jaki w tym sens? Życie jest po prostu zbyt krótkie, żeby korzystać z rzeczy, których nie lubimy, które nam się nie podobają. Generalnie robimy przykrość tylko samym sobie, więc ja jestem zwolenniczką po prostu uprzyjemniania sobie codzienności. I właśnie a propos uprzyjemniania sobie codzienności, to jeszcze polecę Wam kawę. Ja już o niej parę razy mówiłam tutaj na kanale, ale wiem, że jest sporo nowych osób i może ktoś szuka jakiejś fajnej smakowej, to ja bardzo polecam tę kawę z Zavida. Oni teraz mają naprawdę sporo tych smaków, z tego co widziałam, ale ja mam tutaj wersję bezkofeinową i akurat jeśli chodzi o wersję bezkofeinową, to mają tylko i wyłącznie orzechowo-waniliową, ale powiem Wam, że to jest moja absolutnie ulubiona kawa, jeśli chodzi o kawy aromatyzowane. Chociaż z tej firmy mam jeszcze zwykłą kawę kokosową i też jest przepyszna. Naprawdę czuć ten kokos i ta kawa jest dobrej jakości. Te kawy nie są najtańsze, ale są naprawdę bardzo dobre. Jeżeli szukacie jakiejś aromatyzowanej, to ja też z Zavidy polecam. W ogóle widziałam, że w tym roku mieli dostępną, chyba w zeszłym roku też mieli, tylko że właśnie ja się już spóźniłam. Mieli też dostępną kawę Pumpkin Spice, ale nie wiem, jak smakowała, bo jej nie miałam, ale miałam też kawę pierniczkową i była ok. Chociaż osobiście ja najbardziej lubię orzechowo-waniliową i kokosową. To są moi dwaj faworyci i ja tę kawę kupuję na Allegro.
Powiem Wam, że mam dzisiaj taki bardzo chillowy dzień. Było słońce i już słońca nie ma, więc trochę słabiutko, ale po pracy mam fajne plany, bo planuję w końcu, <laughs> po nie wiem jak długim czasie i po ilu tygodniach i miesiącach, podjechać do Ikei, bo mam w planach kupić domek z piernika. Nie wiem, czy widzieliście, ale IKEA ma w ofercie tej takiej gastronomicznej takie domki z piernika do złożenia i ja już wymyśliłam, że chciałabym właśnie ze swoimi przyjaciółkami zrobić taką sobie randkę w grudniu i będziemy lepić właśnie te domki, więc modlę się, naprawdę się modlę, żeby one były dostępne właśnie jak pojadę dzisiaj. No i mam do kupienia właśnie jakieś takie pierdoły typu właśnie lampki solarne na balkon. Chciałabym też kupić nowy durszlak, może deskę do krojenia, wiecie, pierdoły totalne, ale mam bardzo taką konkretną listę i na pewno nie zamierzam kupować dużo pierdół, tylko naprawdę mam takie konkrety, więc mam nadzieję, że wszystko mi się uda kupić. Ale odzywam się teraz, bo powiem Wam, że mam taką rozkminkę ostatnio a propos tego, że im bardziej mój kanał jest regularny i im dłużej go mam, tym więcej pojawia się takich komentarzy wbijających jakąś szpileczkę, jakieś tutaj, wiecie, trochę wyrzucenie mi jakichś rzeczy, które się komuś nie podobają, ale w takim kontekście, jakbym ja miała to zmienić, bo tej osobie się to nie podoba. Są takie osoby, które ewidentnie nie lubią mojego kanału, nie lubią mojej osoby i na przykład oglądają każdy film, albo prawie każdy, bo regularnie zostawiają mi komentarze. Fascynuje mnie do tej pory. Ja wiedziałam, że tak to działa na innych kontach, ale zawsze mi się wydawało, że ja jestem mało kontrowersyjną osobą, że ja jestem taką osobą, do której się w sumie nie można do niczego przyczepić, bo ja w sumie nic takiego za bardzo Wam nie pokazuję. Naprawdę ja się zastanawiam, dlaczego takie osoby <laughs> w sumie oglądają filmy, które im się nie podobają i jeszcze poświęcają czas na to, żeby komentować. I wiecie, ja też nie mówię o tym, że ja nie przyjmuję negatywnych komentarzy, no bo oczywiście konstruktywna krytyka dla mnie zawsze super. Jeżeli ktoś by mi napisał, że nie wiem, dźwięk w moich filmach jest, nie wiem, do kitu i na przykład sporo osób by mi to napisało, no to bym to wzięła pod uwagę. Ale jeżeli naprawdę zdarzy się taki jeden komentarz i to jeszcze osoby, która regularnie komentuje <laughs> moje filmy, że coś jej się nie podoba i potrafi mi wytknąć po prostu całą listę rzeczy, która w tym filmie jej się nie spodobała, to jakby świadczy o tej osobie, a nie o mnie. I do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że pamiętajcie, że często negatywne komentarze, ale takie niekonstruktywne i takie właśnie wbijające szpilkę, żeby tylko powiedzieć komuś coś niemiłego, albo coś przykrego, albo coś wytknąć, nigdy nie są o Was. To są zawsze komentarze, które tak naprawdę pokazują, jak ta dana osoba się czuje w danej sytuacji, w danym momencie w swoim życiu. I to nigdy nie jest o Was. I takie komentarze nie powinny Was w żaden sposób definiować.
Bo one naprawdę nie świadczą o Waszej wartości i one nie świadczą o Was jako o człowieku, osobie, o tym, co robicie, jak robicie. Też nie powinny dawać Wam takiego sygnału, że potrzebujecie coś zmienić, żeby tą osobę zadowolić, bo umówmy się, że takich osób się nie zadowoli, po prostu. To są osoby, którym się nigdy nic nie podoba, które są wiecznie niezadowolone ze wszystkiego i naprawdę nie ma sensu wchodzić w ogóle w dyskusję z takimi ludźmi i nie przejmować się tym, że komuś się coś nie podoba, bo nigdy nie będzie tak, że się wszystko wszystkim spodoba, bo nie ma takiej opcji. Po prostu nie ma opcji, żeby wszystkim podobało się to, co robicie. Zawsze znajdą się głosy wytykające, zawsze się znajdą głosy negatywne, zawsze będzie się komuś coś nie podobać. Najlepiej robić tak, jak się czuje, być w tym sobą, być w tym prawdziwym, być w tym autentycznym, robić rzeczy zgodnie ze sobą i wtedy znajdą się osoby, które będą widziały, że Wy jesteście w tym wszystkim sobą. I to jest moim zdaniem w ogóle taki klucz do tego, żeby budować w sobie poczucie własnej wartości. I kiedy ja to zrozumiałam, to naprawdę dużo się w mojej głowie zmieniło, bo przestałam się tak bardzo przejmować tym, że komuś we mnie się coś nie spodoba, albo że komuś nie spodoba się to, co powiem, albo komuś się nie spodoba to, co zrobię, pokażę. I to jest naprawdę bardzo uwalniające. Mimo że jest to bardzo trudne, bo my żyjemy w takim świecie, że jednak chcemy wszystkim dogodzić, chcemy się wpasować, chcemy przynależeć, ale to jest też często bardzo złudne, bo można naprawdę tak przeżyć bardzo wiele lat, właśnie dopasowując się do tego, co ktoś od nas wymaga, czego ktoś od nas oczekuje. Zaczęłam powoli być sobą, taką jaka jestem, ze wszystkimi swoimi, wiecie, wadami i zaletami. I dzięki temu ja po prostu zaczęłam zupełnie inaczej funkcjonować i ja widzę, że to widać na zewnątrz, bo zmienia się dużo w środku w takich sytuacjach, ale to wszystko promieniuje na zewnątrz. I tą pogadanką ja po prostu chciałam Wam dać znać, że kiedy robimy coś innego, robimy coś swojego, to zawsze znajdą się głosy sprzeciwu, zawsze znajdą się głosy osób, którym się to nie podoba. I najważniejsze jest to, żeby i tak w to iść całym sobą, robić to całym sercem i żeby się po prostu nie przejmować tym, że ktoś próbuje Was podkopać. Zawsze znajdzie się ktoś, komu się to nie spodoba i komu będzie niewygodnie z Waszą osobą, ale Wy nie macie żadnego obowiązku się zmieniać tylko dlatego, żeby komuś było z Wami bardziej wygodnie, bardziej komfortowo. Ja po prostu wiem, jak dużo osób też wchodzi na mój kanał po to, żeby dostać trochę siły, w tym właśnie budowaniu poczucia własnej wartości, bo ja już na samym początku tego kanału Wam mówiłam, że ja też bardzo mocno nad tym pracuję, że ja próbuję w sobie zbudować to poczucie własnej wartości, poczuć siebie, tą wiecie, taką prawdziwą siebie. I trochę ten kanał właśnie też był o tym takim znajdowaniu siebie. Ja już powoli znajduję ten taki, wiecie, core. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że ja miałam taki bardzo duży problem, żeby znaleźć taki, wiecie, swój core, że to jestem ja i wiecie, i nic z tego nie wzruszy. I mam wrażenie, że to się zaczęło gdzieś tam powoli we mnie budować. I chcę Wam też to pokazywać i też mówić, co mi najbardziej pomaga budować to poczucie własnej wartości, tą siłę w sobie i może dać komuś też właśnie takie słowa wsparcia, jeżeli tego potrzebujecie. Myślę, że odwagą na tym świecie jest bycie po prostu nielubianym. Trzeba mieć odwagę do tego, żeby dać się nie lubić po prostu. I ja w sobie to poczucie buduję, myślę, że dość mocno od tego roku. I to jest takie naprawdę bardzo uwalniające. Kończę tą pogadankę, bo wydaje mi się, że wyszła trochę długa, ale mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo te vlogi miały być luźne, miały być, uwaga, o niczym. <laughs> I one nadal będą, wiecie, luźnymi domowymi vlogami, ale raz na jakiś czas coś mnie natchnie, coś mnie zainspiruje do tego, żeby powiedzieć o czymś takim bardziej z serca. Mam nadzieję, że może komuś dzisiaj tym pomogłam. No dzień dobry kochani, jestem, wróciłam. Zmokłam strasznie, zmarzłam i w ogóle w takich momentach bardzo żałuję, że jestem bez auta i <laughs> muszę jeździć komunikacją, bo wyjazd do Ikei i właśnie podróż komunikacją, taki kawał drogi, to nie jest zbyt komfortowe i dlatego ja tak rzadko tam jeżdżę. A niestety online tych rzeczy nie było. Udało mi się kupić to, co chciałam, więc będzie teraz bardzo fascynujący haul z Ikei. Zaraz Wam wszystko pokażę, tylko sobie najpierw to tutaj wypakuję, żeby nie szeleścić. I zaczniemy sobie od pierwszej fascynującej rzeczy, czyli od takiej szpatułki do smarowania różnych rzeczy. Oczywiście mi się to teraz nie wyostrzy, wiadomo. Więc wygląda to tak, oczywiście jest jeszcze zafoliowane. Była jedna tylko taka czarna, więc aż się zastanawiałam, czy to jest faktycznie dostępne, ale weszło mi na kasę, więc spoko. Muszę wymienić tą, którą aktualnie mamy, więc kupiłam taką czarną, bo na tej czarnej nawet nie będzie widać, oleju oliwy. A to jest fajne do smarowania foremek i tak dalej. Bardzo mi się to fajnie sprawdza. Druga bardzo fascynująca rzecz to jest taki szary sznurek do pakowania prezentów, bo będę na pewno w tym roku też robiła jakieś takie fajne prezenty. Boże, co tu się dzieje? Będę robiła właśnie prezenty, mam szary papier w jakiś tam wzorek i myślę, że do tego taki szary sznurek też będzie spoko. Dalej rolki do odkłaczania. Wzięłam tutaj zapas 4. Czwarta fascynująca rzecz to jest durszlak. To jest dokładnie taki sam jak aktualnie mamy, tylko ten nasz tak okropnie już się tutaj zniszczył, zardzewiał. I po prostu chciałam wymienić na nowy, taki wiecie, ładny, niezniszczony. Ja tamten miałam chyba z 2 lata ponad, może nawet 3. No i wydaje mi się, że już czas po prostu na wymiankę, więc kupiłam identyczny, bo on mi się bardzo fajnie sprawdza i jest piękny, po prostu estetyczny. Kolejna rzecz to są lampki, czyli girlanda na balkon. To jest taka typowo właśnie na zewnątrz. Było bardzo dużo wariantów, ale ja wybrałam właśnie sobie ten, bo to jest, tutaj mamy 12 chyba tych takich właśnie żaróweczek i to jest na baterię, więc można sobie to zamontować na zewnątrz. To też jest przeznaczone do montowania na zewnątrz, w ogrodach, na tarasach i tak dalej, więc planuję sobie właśnie to zawiesić, jak przestanie padać i myślę, że będzie dawało bardzo fajny klimat. I te żaróweczki są naprawdę takie ładne, że Wam otworzę i pokażę, jak to wygląda, bo było dużo wariantów, ale mi się właśnie podobały takie mniej więcej średnie wielkościowo i one są na takim czarnym sznurku, więc wygląda to naprawdę spoko, ale oczywiście dzisiaj nic mi się tu nie chce wyostrzać, więc jest to problem. O, wygląda to w taki sposób i to jest, jak przyłożę do ręki, no to mniej więcej taka wielkość. Kupiłam klej do składania domków z piernika, bo w sumie nigdzie wcześniej nie widziałam czegoś takiego, a to było dostępne zaraz obok właśnie tych wszystkich domków, więc wzięłam dwa, bo nie wiedziałam, ile się tego zużywa. Jeśli chodzi o jakieś takie ozdoby, to też w IKEA były całe takie sety gotowe do ozdabiania właśnie tych domków, ale ja stwierdziłam, że poszukam może jakichś ładniejszych opcji, bo tam były te kolorki takie średnie, a tutaj mamy po prostu chyba biały, właśnie biały ten klej. Teraz uwaga, najważniejsza rzecz i tak się jaram tym. Ktoś może powiedzieć, że czym tu się jarać? Ja się jaram niesamowicie, bo na tym mi <laughs> najbardziej zależało. Ja po to tak naprawdę pojechałam do IKEA stacjonarnie, bo wszystkie te rzeczy mogłabym, wiecie, zamówić online. Ale tego nie było online, to było dostępne tylko stacjonarnie. Więc mamy 3 opakowania, dlatego że będę to montować i składać z dwoma przyjaciółkami, więc zrobię nam taki właśnie super cozy grudniowy wieczór. Zrobimy sobie herbatkę, zamówimy jedzenie i będziemy składać domki z piernika, więc ja po prostu jestem tak podekscytowana, wy sobie nawet nie zdajecie sprawy jak bardzo. I tutaj mamy taki wariant 300 gramów i to jest jakby jeden domek, czyli on jest taki duży i tutaj mamy właśnie, jak widzicie, tylko te takie ścianki w odpowiednich kształtach.
w środku w tym opakowaniu, więc cała reszta jest do dokupienia oddzielnie. No i ten domek będzie po złożeniu wyglądał tak. Więc nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać. Powiem Wam, że jestem tak podjarana i podekscytowana. Może uda mi się nagrać z tego vloga też, bo fajnie byłoby mieć taką pamiątkę. Więc kupiłam 3, każda będzie miała swój własny domek i każda sobie go udekoruje tak, jak będzie chciała. Był jeszcze taki wariant takich małych domków i było ich tam chyba 6 sztuk. Więc też fajny pomysł na spędzenie na przykład czasu z dziećmi. Można sobie poskładać te domki. Uważam, że to jest po prostu rewelacyjna, rewelacyjna sprawa. I oczywiście, wiecie, można sobie piec te pierniki samemu i je tam wycinać i tak dalej, ale ja się nie chcę w to bawić. Ja chcę mieć, wiecie, gotowe coś, co będzie pasowało do siebie. Więc bardzo Wam polecam właśnie tak spędzać właśnie jakieś randki z przyjaciółkami, bo to jest coś innego, to jest coś naprawdę takiego mega fajnego. Można zrobić coś manualnie, pogadać, pośmiać się, pożartować, włączyć film w tle, zjeść coś pysznego. Ja wiem, że to będzie super spędzony czas i się już nie mogę doczekać. Ogólnie w grudniu będzie się dużo fajnych rzeczy działo, takich w ogóle niezwiązanych z rozwojem, tylko wszystko będzie oparte o relacje, o spędzanie wspólnie czasu, o przyjemności, więc dajcie znać, czy chcielibyście grudniowe vlogi, tak jak teraz nagrywam dla Was te jesienne. Dziewczyny czasem nagrywają każdego dnia, codziennie, ale ja nie jestem w stanie się aż tak bardzo zadeklarować. Mnie to osobiście bardzo by wykończyło chyba. Ja nawet bym nie dała rady pewnie nagrywać filmów codziennie. Nie wyobrażam sobie tego, bo ja chcę też z tego grudnia czerpać i chcę się tym grudniem cieszyć i nie chcę absolutnie zimą nakładać na siebie takiej presji, takiej właśnie intensywności, produktywności, ciśnięcia, dyscypliny i tak dalej, bo to nie jest moim zdaniem na to czas. To jest czas na odpuszczanie, na odpoczywanie, na budowanie, nie wiem, relacji, na skupianie się na tych relacjach i jakoś tak mi to po prostu nie pasuje. Nie pasuje mi ten pęd do grudnia, przynajmniej już od jakiegoś czasu i ja lubię ten grudzień spędzić tak bardzo intencjonalnie i bardzo na spokojnie. Więc te vlogi też byłyby bardzo w trybie slow, nie byłoby tutaj, wiecie, nic takiego intensywnego, więc dajcie znać, czy chcielibyście też grudniowe vlogi, może z trochę większą częstotliwością niż raz w tygodniu, może udałoby mi się tak z 2 razy w tygodniu wrzucać filmy. Myślę, że to już jest u mnie maks, raczej więcej. Nawet bym się nie chciała deklarować, bo myślę, że to jest dla mnie trochę zbyt intensywne tempo. Dajcie znać, czy chcielibyście też w grudniu właśnie takie Cozy, domowe, spokojne, relaksujące vlogi o niczym, wiadomo. A i jeszcze przyszła do mnie paczka z moim zamówieniem z azjatyckiego sklepu na Allegro, <laughs> więc może też Wam pokażę, co tam zamówiłam, bo zrobiliśmy właściwie tylko uzupełnienie zapasów. Może jest tutaj jakaś fanka azjatyckiej kuchni. Myślę, że nawet nie jedna, więc może ktoś skorzysta z tych polecajek. Dobrze, już Wam wszystko pokazuję. I teraz tak, wzięłam dwa takie opakowania makaronu ryżowego i powiem Wam, że moim zdaniem to jest naprawdę najlepszy makaron ryżowy, jaki jadłam kiedykolwiek, a jadłam <laughs> naprawdę sporo. I tutaj mamy 400 gramów w jednym opakowaniu. One się tak, wiecie, nie rozgotowują, nie lepią się i są po prostu lepsze w smaku. Tutaj sobie zamówiłam takie ogromne opakowanie makaronu z fasoli mung. I chciałam sobie właśnie kupić ten makaron, dlatego że jak czasem sobie robię zupę miso, to tutaj jest fajnie poporcjowane po 50 gramów, więc nie muszę, wiecie, się męczyć. Biorę sobie taką jedną część, wrzucam do zupy i jest wszystko ok. Jadłam go już parę razy i bardzo mi smakuje. On jest też taki fajny, bo on jest taki mega, mega cieniutki, więc też bardzo Wam polecam ten makaron, bo jest naprawdę dobry, a tutaj wzięłam sobie naprawdę takie duże opakowanie, bo tutaj mamy 1000 gramów, czyli w sumie kilogram. Wzięłam jeszcze ryż jaśminowy, takie właśnie kilogramowe opakowanie, bo powiem Wam, że ja bardzo nie lubię tego sklepowego. On moim zdaniem w ogóle nie przypomina takiego klasycznego jaśminowego ryżu, więc jak kupuję ryż jaśminowy, to tylko taki w kilogramowym opakowaniu, luzem, niepakowany w torebki foliowe. I właśnie najlepiej, żeby to był taki oryginalny ryż jaśminowy i ten jest naprawdę bardzo dobry, bo on jest przepyszny, delikatny i uwielbiam, naprawdę uwielbiam ten ryż, bardzo Wam go polecam. Wzięłam sobie jeszcze pastę curry, bo skończyła nam się właśnie zielona. Zielona to jest chyba ta najostrzejsza z tego, co kojarzę. To jest taka pasta, której się dodaje naprawdę odrobinkę. I jak widzicie, mamy tutaj zielone chili, trawę cytrynową, sól, galangal, czosnek, szalotka, kurkuma, limonka, kafir, kolendra w proszku, no i kwas cytrynowy i nic więcej. Nie ma żadnego cukru, żadnego krewetkowego, jakiejś krewetkowej pasty, bo też mi się zdarzało właśnie takie widzieć. No i ostatnia rzecz, którą wzięłam, to jest mleko kokosowe i powiem Wam, że czekajcie, wyciągnę może to i Wam jakoś tutaj sensowniej to pokażę. My nie kupujemy już innego. Jeśli chodzi o mleko kokosowe, to to jest absolutnie najlepsze. Tylko też pamiętajcie o tym, żeby brać 86% kokosa, dlatego że są chyba dwa warianty tego mleka i tamto inne ma chyba 68 albo jeszcze mniej. Więc my kupujemy takie naprawdę tłuściutkie, ono jest prze, prze, przepyszne i to też w ogóle nie smakuje tak jak mleko sklepowe. I tutaj też nie ma żadnych, wiecie, zagęstników i tak dalej. Jak widzicie, mamy ekstrakt z orzecha kokosowego 86% i woda. I nic więcej tutaj nie ma.
I naprawdę to mleczko jest przepyszne. Bardzo Wam polecam, więc wzięłam teraz 6 takich puszek i na chwilkę nam, myślę, starczy, bo akurat u nas mleko kokosowe no, schodzi dość szybko. Także takie zakupy. Tutaj akurat nie ma żadnych nowości, wszystko jest przeze mnie przetestowane, sprawdzone, więc to są takie polecajki, które ja regularnie kupuję i to mi się zawsze sprawdza, więc jak szukacie jakichś takich azjatyckich smaków, to bardzo Wam polecam też poszperać na Allegro. Wrzucę Wam może sprzedawcę, od którego ja kupowałam te rzeczy, bo czasem jest problem właśnie, żeby znaleźć wszystko u jednego, więc wrzucę Wam może link do tego sklepu właśnie na Allegro. Tam jest naprawdę bardzo duży wybór. Dajcie znać może, jeżeli Wy macie jakieś takie azjatyckie polecajki.